Dzień dobry, namaste. E, dzisiaj wam pokażę najlepszy lek na kacu. To, to jest indyjska jajecznica. Więc zaczynamy. Do tego będziemy potrzebowali z osiem jajek, z półtorej łyżki do e, herbaty garam masala, z pół łyżki do herbaty pieprz cayenne i sól himalajski do smaku. Do tego jedna cebula posiekana drobniutko, jeden pomidor też posiekany i jeden zielony chili. Jeśli nie lubicie za ostro, to nie dajcie tego. Dodatkowo, jeśli chcecie własne kompozycje zrobić, to do jajecznicy takiej można dorzucić kilka innych warzyw i można zrobić swoją własną kompozycję. Więc zaczynamy. A, jeszcze yy, ze trzy łyżeczki duże do zupy yy, masło klarowane. Bierzemy tak, wszystkie składniki na rozgrzanym oleju smażymy i dodatkowo oprócz sól dodajemy wszystkie, czyli garam masala i pieprz cayenne i mieszamy tak przez minutę, dwie, więcej nie. Minutę, dwie już minęły. Teraz jajko, hop, obniżamy gaz i mieszamy wszystko dokładnie. Ja osobiście nie lubię takie, taką wodnistą jajecznicę. A jeśli lubicie, to tak możecie zrobić. Ja lubię takie już fest, twarde, gotowe. Wszystko pięknie mieszamy. I w tym momencie, kiedy już jest prawie pół na pół, dajemy sól do smaku. To chyba zajmie około dwa trzy minuty i będzie gotowy do jedzenia. Minęły z dwa trzy minuty. Nasza jajecznica też jest gotowa. Zamykamy gaz i będziemy serwowali. Bardzo dobre. Smacznego. I dziękuję za uwagę.